I tak, cześć koteczki, dawno nie słyszeliśmy. Ostatnio pracuję nad jednym projektem samodzielnie, później pokażę wam, o co chodzi, więc nie ma dużo czasu. Ale wieczorem codziennie analizuję, co się wydarzyło w ciągu dnia. Postuję też w Telegramie i w Patreonie swoje myśli <clears throat> na ten temat. Chciałbym tylko dodać, że teraz, jak widzimy tutaj na ekranie, 3585 już indeks S&P 500 schodzi dalej, tak jak mówiłem wcześniej, że był w ciągu lata taki wzrost mocny, było rally, a teraz jest już spad. Więc popatrzymy na to. I tak, patrzymy za miesiąc, ostatni miesiąc spadł indeks o 9,6% i za cały od stycznia o 25%, czyli dosyć dużo, ale według mnie będzie jeszcze więcej. Ja oczekuję, nie wiem, czy do końca roku to będzie, ale od maksymalnych swoich znaczników tutaj, które były w grudniu <clears throat> 2021 roku, jak widzimy, spadło 24%. Ja myślę, że poniżej 30 zejdziemy bezproblemowo. No i będziemy dalej śledzić za tą sytuacją. Dalej Nasdaq za miesiąc spadł o 10%. Nasdaq, jak widzimy, spada więcej trochę, bo niby ma więcej technologicznych firm, a za year to date od stycznia już 33%, więc na Nasdaq jest no, dosyć ciekawie się robi. Ale i te indeksy trzymają się głównie na potężnych firmach takich jak Apple, Microsoft, Tesla też ciągnie ten indeks. No i jeszcze parę innych firm jak Google na przykład i Amazon i Netflix, no Netflix może w mniejszym stopniu. Więc na razie się trzyma to wszystko na tych firmach i jak one będą spadać, teraz będą raporty sezonowe, trzeci kwartał się skończył, będziemy czekać za 3 tygodnie nowych raportów, będziemy patrzeć, jak indeks będzie wzrastać albo spadać, a jak na razie nawet Apple już zapowiedziała, że iPhony 14, które oni przedstawili na początku września, nie są takie popularne, więc one były tańsze i na razie popularność nabierają te właśnie droższe smartfony, ale nie wiem, czy ludzie właśnie będą wymieniać dalej te smartfony tak intensywnie jak rok temu albo 2 lata temu, że co roku zmieniali się nowe wersje i ludzie kupowali te wersje. Teraz mi się wydaje, ludzie zaczynają oszczędzać i coraz bardziej widać to. No i wszystko spada, i gospodarka spada, i indeks giełdowy spada, i wynagrodzenia nie nadążają za inflacją w większości przypadków. I tutaj nawet możemy popatrzeć na inflację. Polska opublikowała 17,2% za wrzesień w porównaniu do poprzedniego roku. Ja już często pisałem w swoich wiadomościach, że według mnie inflacja ta jest o wiele większa, bo głównymi składnikami tej inflacji są produkty, energia i reszta to są te wszystkie inne kategorie, więc samochody poszły do góry, energia idzie do góry teraz od nowego roku. Dalej produkty według mnie w ogóle poszły o 30-35% do góry leciutko, więc jak idziemy do sklepu, cały czas po prostu ja widzę te ceny, gdzie nawet woda zwykła gazowana rok temu się kosztowała za litr 75, kosztowała złoty 80 albo złoty 85, teraz 2,20 leciutko. Ubezpieczenia pójdą do góry oczywiście, w nowym roku będę miał nowe ubezpieczenia do kupna. Też myślę, że o 30-25% co najmniej pójdą ceny wyżej. Teraz na przykład te znicze nawet, które będą na dzień pożegnalny w listopadzie, one już są droższe, niekiedy nawet 50%, niekiedy nawet 70%, a nawet i dwa razy więcej. Więc dosyć nieciekawie się robi dla portfela zwykłego obywatela. Jak widzimy, tutaj inflacja też w Belgii 11,2 z 10 wzrost, Austria też wzrosła z 9,3 na 10,5, Słowenia spadła tutaj, Niemcy wzrosły o 2%, cała eurostrefa w ogóle 10% to jest dwukrotna, dwuznaczna liczba inflacyjna. Dosyć też ciekawe, bo już dawno temu takiej inflacji w eurostrefie nie było. Portugalia wzrosła, Islandia trochę spadła, Hiszpania trochę spadła, Włochy trochę wzrosła. No i będziemy czekać na inne wskaźniki, bo na razie za mało krajów zaraportowałem inflację. Jeśli popatrzymy na indeks Fear and Greed, czyli strachu i chciwości, jesteśmy tutaj na maksymalnie od 15 jest jeszcze do 0 trochę zostało, no jesteśmy w strachu. Czyli inwestorzy tak naprawdę no, boją się tego, co się wydarzy. Jak widzimy, wszystkie są wskaźniki na Extreme Fear. Dosyć też no nieciekawie. <laughs> Zobaczyłem też tą statystykę, którą od czasu do czasu pokazuję. Tylko 5 firm z całego New York Stock Exchange znajdują się na najwyższych swoich pozycjach za 52 tygodnie. Na Nasdaq jest trochę więcej, to około 45 firm. Nie znam te firmy oczywiście, większość z nich.
Pewnie mają mały kapitał, market cap. No i zobaczymy ten <clears throat> AAII, to jest American Association Individual Investors. I oni robią takie ankietowanie, jak powiedziałem już wcześniej, raz na tydzień każdy inwestor może po prostu zgłosić się do tego ankietowania. Jak widzimy, 60% przez ostatnie 2 tygodnie uważają, że będzie recesja w najbliższe 6 miesięcy, że będzie po prostu mocny spad na giełdzie, to jest bearish, czyli niedźwiedzi rynek będzie. 20 są neutralnie i 20 do 17, od 17 do 20 uważają, że będzie jednak wzrost. Może być na koniec roku wzrost oczywiście, nie wiem jak za 6 miesięcy, ale na koniec roku może być częściowy wzrost, ponieważ tam różne są polityczne wydarzenia, będą w Stanach, no i będziemy śledzić, ale takie rally, jak już powiedziałem wcześniej, mogą być, że do przodu pójdzie giełda. Tak jak tutaj <clears throat> na przykład, jeśli popatrzymy znów S&P 500 za cały rok, widzieliśmy tu spad był, potem wzrost 16% i teraz znów spad 16%, więc idziemy dalej. No i jeszcze chciałem pokazać tą swoją tabelkę, gdzie patrzymy właśnie na indeksy. Tutaj S&P 500, tutaj jest Nasdaq, Dow Jones i Russell. I jak widzimy, tutaj jest obecna cena, tutaj jest najwyższa za 52 tygodnie ostatnich i tu jest najniższa za 52 tygodnie i jesteśmy na zero. Jak już powiedziałem wcześniej w poprzednich swoich filmach o tym, że będzie to dalej spadać, więc widzimy tutaj wszystko na zero. Jeszcze niedawno nawet te indeksy były 16-20% do góry, jeśli możecie popatrzeć w poprzednich filmach, ale dzisiaj jest 1 października i wszystko jest na najniższych swoich wskaźnikach: 357, 267, 287, 162 na 164. Więc <clears throat> jak już mówiłem wcześniej, przygotowujcie się po prostu do tego kryzysu finansowego. Może być naprawdę ciężko. Następny rok może być jeszcze cięższy niż teraz, który był, bo teraz jesteśmy jakby na początku, tak już naprawdę wstąpiliśmy w to. Nie jesteśmy jeszcze na samym dnie. Służby systemu federalnego Fed próbują właśnie hamować tą inflację, również rządy różnych innych krajów próbują hamować tą inflację, ale ciężko to będzie tak naprawdę.
Bo było dużo wydarzeń poprzednich, gdzie po prostu drukowały się pieniądze i teraz nawet Bank Anglii znów drukarkę swoją uruchomił, zaczął drukować funty brytyjskie. <clears throat> Na razie nie wiem, jak to będzie wyglądać. Są różne opinie, że może przejdziemy po prostu przez tą inflację, <clears throat> zmienimy system finansowy w całości, albo przejdziemy przez kryzys, gdzie <clears throat> będziemy naprawdę cierpieć i gospodarka będzie miała znaczny jakby downturn, spad. Będziemy za tym śledzić właśnie i ja mówię po raz kolejny, jeśli macie jakieś kredyty, zamykajcie te kredyty, próbujcie jak najszybciej je spłacić, nie bierzcie kolejnych kredytów, nie bierzcie tego ryzyka, bo może być po prostu naprawdę bardzo ciężko. Wypłaty nie, wynagrodzenia nie nadążają tak mocno za inflacją i nawet jeśli firma próbuje wam zwiększyć to wynagrodzenie, ona patrzy na statystyki oficjalne. Jeśli widzimy w Polsce 17%, to jest dosyć wysoko, chyba jedna z najwyższych w Europie inflacja, to dalej wam pracodawca nie zwiększy o 17% wynagrodzenia, raczej o 10, może o 15. Ale tak jak już wspomniałem też wcześniej, że 17 to jest oficjalna, ona jest rozmieszana w różne te kategorie, a te największe kategorie, które właśnie używane są, czyli energia będzie, jedzenie, nawet nieruchomość, czynsz, dalej będzie wzrastać po prostu wszystko, ubezpieczenia, jakieś pierdoły, które będziecie kupować w swojej codzienności, one będą coraz wyższe. Możecie też robić zapasy, nawet cokolwiek. Jak widzicie promocję, po prostu kupcie dwa razy więcej tego, na przykład papieru, cukru, nie wiem, kaszy, jakieś makarony, cokolwiek, co używacie na co dzień. Po prostu kupcie tego teraz dwa razy więcej. Jeśli kupujecie jedno opakowanie, kupcie dwa po prostu, albo trzy na przykład, bo potem według mnie będzie drożej. No i na razie to wszystko. Potem w następnych wideo zobaczymy, <clears throat> jeśli jak portfolio moje wzrastają albo spadają. Raczej spadają, bo u wszystkich one są na minusie, spadają cały czas. To jest normalne w czasie kryzysu, dlatego trzeba mieć te pieniądze dodatkowe, które można będzie zainwestować, na przykład kupić potem nieruchomość. Rynek nieruchomości też będzie spadać. Na przykład w Chinach teraz w ogóle mocno pęka ta gospodarka. Nie wiem, na czym ona stoi teraz. Naprawdę tam nic nie ma tego, co wskazywałoby na wzrost tej gospodarki. Jest dosyć niebezpiecznie i w każdym momencie ono może wybuchnąć i pociągnie po prostu za sobą inne gospodarki, które są przywiązane do tych gospodarek i na giełdzie też odpowiednio odreagują, bo dużo produkcji właśnie idzie na cały świat z Chin. Teraz fabryki też nie pracują w pełni, bo dalej mają lockdown.
No i <clears throat> może być to dosyć niebezpiecznie, więc bądźcie przygotowani, napiszcie komentarz, postawcie like, zróbcie subscribe i do zobaczenia w następnym wideo.